Dzień dobry. Witam wszystkich, kto przyszedł na mój kanał przypadkowo, czy może YouTube zaproponował Wam mój kanał. Nazywam się Lena Szerjajewa. I w ubiegłym naszym spotkaniu ja obiecywałam, że będę robić kolczyki dla takiej oto bransoletki, tylko ona była wykonana w innych kolorach, ale tamtą bransoletkę mnie kupili bez kolczyków i ja już na razie nie robię kolczyki do tych bransoletek. Mam ich kilka w różnych kolorach. Ale dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zrobiłam takie oto kolczyki, jakie materiały tutaj wykorzystałam, dosyć sporo ich jest, i pokażę krok po kroku, jak robiłam takie kolczyki. I chcę właśnie w tym wideo zaproponować Wam, jak można wykorzystać taki element, bo przeważnie jego wykorzystuję tutaj dla takich bransoletek, które robię na krośnie, prawda? Oni są bardzo ładnie, pasują do tego i bardzo elegancko wyglądają. Ale coś mnie <laughs> wymyśliłam, że można w inny sposób wykorzystać te elementy. Kogo to będzie interesować, to proszę zostać ze mną. I tak, jakie elementy nam, z czego składają się te kolczyki? Przede wszystkim z bigli, takie bigle mam wykorzystane, ale w tej chwili będę wykorzystywać trochę inne, bo już takich nie mam, ale te też pasują kolorystycznie, bo tutaj wszystko wykonane w czarnym kolorze, a tutaj wykończenie zrobiłam z srebra i dołączyłam takie perle. Oni są sztuczne, ale wyglądają bardzo, bardzo ciekawie. No i teraz bigle, tak? Bigle. Później ten element, który tutaj właśnie mam. Ten element, bardzo lubię te elementy, oni przydają się do różnych ozdób. Później wykorzystałam taki łańcuszek, który chyba pokazywała Wam, że kupiłam jego na AliExpressie, on bardzo fajny. 5 metrów tutaj jest tego łańcuszku i ja właśnie wykorzystałam W tych kolczykach. Później takie kółeczka, też chyba pokazywałam Wam ich, gdzie można ich kupić. Zresztą linki na te wszystkie towary ja zostawię w opisie pod filmikiem, także można będzie nabyć to, kto będzie chciał. Teraz właśnie paczki przychodzą bardzo szybko. Takie kolczyki wykorzystałam. Później tutaj takie małe akcesoria, takie czapeczki, nie czapeczki, też takie jakby koraliki, takie drobniutkie. No bo trzeba było tutaj jakoś zrobić, wykończyć. No i te perle. Później tutaj dwie czapeczki. Mam tutaj te takie małe czapeczki, one muszą być małe do tego, do pereł. I później wzięłam tutaj jeszcze takie rondelki w kolorze srebra. No i gwoździe. Gwoździe właśnie wykorzystałam tutaj z końcówką taką, z kuleczką. No i to wszystko, co potrzebne mnie było dla wykorzystania tych przepięknych kolczyków. Powiem, że oni są dosyć długie. Właśnie dziewczyna mnie taka ala celebrytka, albo może przyszła celebrytka, zamówiła mnie. I teraz powiem, że oni mają tutaj długość 10, 10,2 centymetry. Oni są dosyć długie, ale wyglądają bardzo efektownie. I no, będę zaczynać, tak? Najpierw co trzeba było mnie zrobić, to odciąć z tego łańcuszku cztery jednakowych, krótkich elementów, tak? Odciąć. I podcinałam, tutaj ich jest 17 tych oczek. Tutaj ja będę robić trochę krótsze, na 15. Te kolczyki będą po prostu trochę krótsze. No i teraz zaczynam. Co ja robię najpierw? Najpierw biorę ten element, otwieram tutaj tą pokrywkę, <laughs> tak powiem, że otworzę ją, żeby ona mnie nie przeszkadzała. I tutaj mamy taki rowek. No i teraz trochę tutaj kombinacja potrzebna. Jak włożę to oczko, to ogniwko najpierw do tego rowku, już wkładam, to ono mnie wyskakuje. No widać, że wyskakuje, nawet nie trzyma się. Ja sobie tak pomyślałam, że można włożyć dwa ogniwka, tak? I to pierwsze będzie tak jako stoper, a drugie będzie nam już trzymało się.
Tak, tu trochę będzie może nie bardzo wygodnie, tak szybko nie wyjdzie. No, ale jest. I tak to będzie wyglądać. Ten łańcuszek właśnie on tak jest z takiego materiału zrobiony albo tak odszlifowany, że on tak bardzo błyszczy. Nie wiem, czy wam tutaj na kamerę widać. No i będę wkładać te łańcuszki po kolei, 4 sztuki. Dlaczego 4? Próbowałam 3, ale wtedy 3 to byłoby tak. Tak by było 3. I jak te kolczyki już trzeba byłoby ich włożyć, to te 3 łańcuszki, oni latają tutaj po tym elemencie. Także tutaj powinno być jednak 4. Aha, może powiem jeszcze element ten ma, bo oni są różne. Ten ma właśnie centymetr, 1,5 centymetra. 1,5 centymetra ten jest element, bo tutaj jest na przykład 1 centymetr, a tutaj są jeszcze większe. Pokazywałam Wam w zakupach, w playliście zakupy na AliExpress, na moim kanale w playliście, tam pokazywałam, gdzie kupowałam i jakie są rozmiary. Także tutaj powinno być, już wrócę do konkretów, powinno być 4 łańcuszki, żeby oni nie latali, a sztywno trzymali się w tym elemencie. No i tak, jeden już ja włożyłam, tak, i teraz będę wkładać drugi. Jeszcze raz pokażę. Trzeba wziąć dwa te ogniwka, tak z paluszkami zaznaczyć ich i wkładać ich dwa, bo tutaj ten element dosyć szeroki, on pozwala, żeby włożyć tu dwa ogniwka. Na kamerę może to nie bardzo wygodnie, ale udało mi się. Nie, wypadło. I to ja będę robić poza kamerą i później wrócę do Was. Włożyłam 3 i teraz będę wkładać czwarty. Tak, i jest czwarty i patrzymy, sprawdzamy, że tutaj jest równiutko, bo jak odcinałam od tego całego łańcuszka, to liczyłam te ogniwka i musi być tu jednak równo, równiutko, precyzja musi być, tak? I teraz od razu zamykam tą klapkę.
Instrumentem i jeszcze tak muszę tutaj sobie pomóc. Zamknąć trzeba na amen, żeby to nie wyskakiwało. I teraz co ja robię? Biorę te kółeczka takie, szukam, gdzie jest tutaj łączenie. Jest łączenie. Oni bardzo mocne te kółka, ale da się ich otworzyć. Biorę jeden instrument i drugi i otwieram ich. Trzeba przyłożyć siłę. Otworzyłam. I teraz nawlekam te ogniwka na to kółko duże, tak? Ostatnie ogniwko. Jeden. Tutaj trzeba zachować, po kolei musi to być. Nie pomylić się, żeby było po kolei. No na kamerę tak niewygodnie to robić. Oj, nie wychodzi mnie. Dobra, poza kamerą to zrobię. No nie wiem, czy wam będzie widać. Trzeba, żeby to było jednak luźno, wiszące muszą być trochę ten łańcuszek, żeby te ogniwka nie przekręciły się, bo inaczej nam będzie nierówno. Trzecie i teraz czwarte. I teraz czwarte. No i sprawdzam. Jest równiutko. Dobrze jest. Łańcuszki nie przykręciły się. I teraz możemy to kółeczko zamknąć. Trzeba jego zamknąć, żeby to nie wyskakiwało. Zamykamy w taki sposób. Tak, i jeszcze przymknąć trzeba, połączyć dwie części tego kółeczka, żeby ono zamknęło się fajnie. No można tu jeszcze podrównać. Jeszcze tutaj sprawdzę.
Tak, dobrze jest. I teraz możemy to odłożyć na bok. Będziemy robić tutaj tą część, drugą część, tak? Kółeczko my już zrobili. Teraz mamy za zadanie nawlec tą perlę na gwóźdź, no, dodać tutaj te elementy, później zakręcić, zrobić pętelkę i już tą pętelkę dołączyć do kółeczka. I później przymocować bigle. To już żaden problem. I teraz bierzemy gwóźdź, tak? Bierzemy gwóźdź. Później nawlekamy tą rondelkę. Później szukamy tutaj, tu jest trochę w tych perlach, bo tu jest taki trójkąt wykończenia, a tu jest odwrotnie, taki cieńszy ten koniec, nie? No to bierzemy właśnie, biorę tym końcem, nie tam, gdzie trójkąt. Aha, czapeczka jeszcze, czapeczka. Bierzemy czapeczkę, wkładamy tutaj. Czapeczka musi być malutka, żeby obstała tutaj ten koniec, żeby ona tak, no, była, pasowała do tego właśnie, do tej perły, tak? Później nawlekam ten koralik taki metalowy. No i mamy już tutaj ten element. I teraz co? Robimy pętelkę. Robimy pętelkę, dlatego obcinamy tutaj, co nam nie potrzeba, zostawiamy 0,7, tak na oko. Gdzieś tak obcinam ten gwóźdź, on jest bardzo taki właśnie poddatny. I robię pętelkę. Żeby zrobić pętelkę, to muszę odchylić ten gwoźdź w stronę, a teraz będzie łatwo mnie zrobić pętelkę. Tylko tutaj właśnie trzeba trzymać ten koniec bardzo dobrze paluszkami i żeby to nie kręciło się. I zawijamy i robimy Ten gwóźdź jest bardzo lichy, widzę. No ale... I tu właśnie trzeba, żeby koniec tego gwoździa wszedł nam do środka tego metalowego koraliku. O. I właśnie ta pętelka trzyma całą konstrukcję tutaj i ona jest nieruchoma. Właśnie to powinno być. Tutaj może trochę wyrównam jeszcze tą pętelkę. No, wydaje mi się, że jest dobrze. I teraz co? Teraz musimy nawlec tutaj na to kółeczko. Dlatego znowu szukamy, gdzie jest łączenie. Tutaj. Znowu otwieramy na siebie. Aha, to nie jest tutaj. Może ja tak zacisnęłam, że nawet nie widzę, gdzie jest tutaj łączenie. Aha, tutaj. Otwieramy. Troszeczkę otwieramy. I nawlekamy to na tą pętelkę. Jest. I zamykamy znowu. Znowu ładnie zamykamy. Jest zamknięte. Sprawdzamy, czy nam nie wyskoczy. Chyba nie. Jeszcze tutaj trzeba wyrównać. I teraz tylko mocujemy bigle. I kolczyk nam będzie gotowy. Dlatego tutaj jest kółeczko, które można odchylić. Wkładamy. Nie ma tutaj prawej, lewej strony, także wkładamy jak nam pasuje i zamykamy to na bigle to kółeczko. Tutaj trzeba dobrze zamknąć, bo tutaj ta pętelka od tego elementu jest bardzo cienka i ona może wyskakiwać, ale trzeba to zamknąć dokładnie.
No i tyle. I kolczyk nam jest gotowy. Sprawdzamy tutaj. Wchodzi wszystko dobrze, ładnie. No i teraz zmierzę, ile mnie będzie ten kolczyk miał centymetrów. No 9,5 wychodzi. Też dosyć długi. Dlaczego? Dlatego, że tutaj ta bigle jest trochę dłuższa od tej. No ale fajny. Kolczyk jest bardzo fajny. Bardzo mi się podoba. Napiszcie mnie, czy Wam podoba się taki kolczyk. Nosilibyście taką ozdobę na uszy? Wydaje mi się, że można. I tutaj jeszcze pokażę inne kolczyki, które też zrobiłam. Tutaj już wykorzystałam tą perlę, ten element, bo ten element to kupiony. Właśnie bigle też jest bardzo fajna, taka z cyrkoniem. I tutaj wykorzystała inny łańcuszek, dołączyłam dwa ogniwka i też czapeczka, perla, znowu czapeczka, tutaj dwa ogniwka do tego i później bigle. Niedługo to zajmuje czasu, ale efekt jest bardzo dobry. Wydaje mi się, że bardzo dobry. Podobają się mnie te kolczyki, jedne i drugie. No i tyle, co chciałam Wam pokazać. I jak zawsze, jak ktoś tutaj jest pierwszy raz, proszę subskrybować mój kanał, pisać komentarze, pytania, odpowiem na każde pytanie. I zachęcam do, już powiedziałam, do subskrypcji mojego kanału i życzę dużo weny, chociaż teraz lato, może nie każdy zajmuje się tym, ale może już ktoś ma czas i by chciałby coś jeszcze zrobić na lato, jakąś taką ozdobę, to proszę tutaj zaglądać do mojego kanału. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę wszystkim wszystkiego dobrego. Do widzenia.